Hej, cześć, siemanko, witaj widzów w kolejnym odcinku z wotblitz News. No i co, w dzisiejszym odcinku widzu opening tutaj skrzynek za expa z eventu Festyn Blitz. No i co? Otworzę sobie trochę tych skrzynek, no i zobaczymy, co wypadnie. Zostań widzu do końca, aby zobaczyć, co tutaj wypadnie skrzynek. No i ja zaczynam, zobaczymy, co wypadnie. Dobra, słabo. Słabo. No trochę lepiej, bo tutaj już tych żetonów jest trochę więcej. No, cały czas ładowania złota wyskakują, czyli no, nawet dobrze. Tutaj jakiś kamuflaż. No złoto. No złoto się przyda. Znowu doładowanie. Złota, zwykłe takie doładowanie. Dobra, jeszcze. Kolejne złoto. No a 100 złota to nie jest jakoś tam dużo. Kamuflaż kolejny jakiś. Tło profilowe. Dobra, myślę, że jeszcze jedną skrzynkę otworzę. Dobra, to będzie ostatnia. Uwaga, co z ostatniej skrzynki wypadnie. O 100 złota wyleciało, dobra. No a więc trochę tych skrzynek widzu otworzyłem. Oczywiście no wszystkiego expa nie chcę wydawać, ponieważ w grudniu wiadomo jest event, na który też będzie trzeba expa wydać na skrzynki, żeby zobaczyć, co tam wypadnie. No i tutaj wiadomo, tam można nagrody podbierać. Dobra, tutaj najbardziej kamuflaże mnie interesują i ten podgląd, te tło. Dobra, zobaczmy. Oczywiście to na drzazgi. To też, a to? To też na drzazgi.
No, czyli za bardzo tutaj nic nie ma. Prawie 2000 zł. No i co, widzowie, w czwartek pojawi się ogólnie tutaj omówienie całej tej planszy, którą drogą, jakie nagrody warto odebrać i czy warto otwierać skrzynki. No i co, myślę, że w tym openingu tutaj z eventu Festyn Blitz widzu byłoby na tyle. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu łapki w górę, skomentowaniu, udostępnieniu tego filmu, ponieważ zawsze na kanale coś ciekawego się pojawia, zawsze czegoś ciekawego widzu możesz się dowiedzieć. No i co, zapraszam także na Discorda, gdzie dużo informacji się pojawia z wotblitz lub też z darmowych gier. No i co, dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!